Z tej strony ja, Kolusiowy, kontynuujemy Undertale'a. Jestem w miasteczku. Ja pitole. Zapominam, jak się steruje w tej grze cały czas. Tak, chcę zobaczyć, co mam. Okej, właśnie w ostatnim odcinku nakupowałem rzeczy. Mam nadzieję, że dobrze. To co? Lecimy dalej z gierką. Ten gościu tak mi śmieszy. On tak śmiesznie zrobiony. Narysowany. Chyba tak, narysowany jednak. Mogłem pójść skrótem, ale dobra. Przejdziemy się. Ja pitole, ich chałupa jest tak ładna. Czy gra jest okej? Chyba jest okej, nie jest za głośno, mam nadzieję. Dobra, idziemy dalej. Oho, mróz, jest mi zimno, jest bardzo ojoj! Co jest? Co jest? Człowieku? Pozwól, że opowiem ci o pewnych złożonych uczuciach. Uczuciach takich jak radość z poznania innego miłośnika makaronu. Podziw dla czyichś umiejętności w rozwiązaniu zagadek. Chęć poznania fajnej, mądrej osoby sądzej, że jest fajnym. Te uczucia są pewne dokładnie tym, co ty właśnie odczuwasz. Trudno mi sobie wyobrazić, jak to jest tak się czuć. Co kurwa? W szakarze jestem bardzo wspaniały. Nie muszę się nawet zastanawiać, jak to jest mieć dużo przyjaciół. Żal mi cię, samotny człowieku. Nie martw się, już nie będziesz dłużej samotny. Ja, wspaniały Papyrus, będę twoim... Nie. Nie. To wszystko jest nie tak. Nie mogę być twoim przyjacielem. Ja też jesteś człowiekiem. Muszę cię pojmać. Wtedy spełnię swoje życiowe marzenie. Potężny, znany, szanowany. Oto Papyrus. Najnowszy członek Królewskiej Gwardii. Więc nie będziesz walczyć. A więc zobaczymy, czy przetrwasz mój sławny niebieski atak.
Jesteś niebieski. To jest mój atak. Nie, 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 nie. Podziwiaj. Papyrus szepcze nie, nie, nie. Papyrus jest zbyt zajęty walczeniem, by zajmować się twoimi salutami. Jak wysoko możesz skoczyć? Uj. Ej. Na, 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 na. Trzymaj górę dłużej, by skakać. Okej. Papyrus cicho szcze. Dokładnie nie zmuszaj mnie, żebym sięgał po specjalny atak. Kurde, zapominam. Już czuję smak mojej przyszłej popularności. Dobra, dobra. Dobra, essa. Uf, dupę. Szlak. Nie mogę dalej. Czyń. Zniewaga? Nie. Naprawdę jest zbyt zajęty w walczeniu. Oj, oj. Oj, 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 oj. Dlatego ja nie lubię walczyć. Dobra, zjem. Jak mam niby...
Nie będę z tobą walczył. Jesteś zbyt zajebisty. Dobra. Już będę mieć wiele wielbicieli. A takiego jak mnie, jak twój, jestem twoim takim wielbicielem. Ja cię bardzo lubię. Papyrus! Na, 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 na. Na, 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 na. Aż sobie coś zjem, bo ja prawie umieram, tak, kurde, umieram. Dwulot? Nie, co to jest dwulot? Muzyka. Fuck. Fuck. Nie wiem, czy się wypuszczą. Fuck, ja umrę zaraz. Ja, I'm dead. Papyrus. Dole, Papyrus. Jak mam niby to tak dobrze skoczyć? Już tak mówisz po raz setny. Papyrus. Ja umrę. Ja umrę! Papyrusa ja umrę! I mam 1 HP. Ostatnia szansa na szczęście.
To diaska. To mój specjalny atak? Hej, ty głupi psie. Słyszysz mnie? Przestań chrupać tą kość. Hej, co ty wyprawiasz? Wracaj tu z moim specjalnym atakiem. No cóż. Po prostu użyję bardzo fajnego, zwykłego ataku. Co to jest? To! Papyrus, jesteś chory na łeb. To jest za słabe. Z łatwością udałoby mi się cię pojmać. Teraz wyślę cię do strefy pojmania lub, jak Sans to nazywa, naszego garażu. Skończysz jak zbity pies. <laughs> Jest to błyszcząca zabawka do żucia dla psa. Wiadomość od Papyrusa. Wybacz, musisz pozostać w pokoju gościnnym, aż Aidan przybędzie. Poczuj się jak w domu. Zapewniłem ci wyżywienie oraz niech twój Papyrus. Niestety to tylko sucha karma. Zbyt małe, byś mógł się... I to mam dalej iść? Tak? Tak to mam rozumieć? Mam dalej iść? No bym niemożliwe, żebym znowu na niego trafił.
Ja będę chyba... Nie wiem. Nie ogarniam. Zupełnie go nie ogarniam. A chyba już wiem, o co chodzi. Ja już wiem, o co chodzi. Będę z nim filtrował cały czas. No nie, oszczędzę jeszcze, bo tak zapomniałem. Mógłbym pójść sobie kupić ajajaj. Może się uda. Dum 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 dum. Mhm. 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 Moc. Nie będę go bił przecież. Ajajaj. Dawaj ten swój mega specjalny ultra atak. Ten taki niepełnosprawny. Oj. Okej. Jakim ja cudem nie dostałem HP? Mhm. Czy mi się to uda tak mieć mało HP? Ja nic nie mam do leczenia. Ja jestem dead. Jestem w ogóle już dead. Patyk Papyrus przyniósł ci go z powrotem. Ach, kogo to obchodzi, poddaj się. A więc może udało ci się wcześniej uciec z więzienia, ale tym razem ulepszyłem udogodnienia, więc nie tylko będziesz uwięziony, ale też będziesz chciał wyjść. <laughs> Dobra. Papyrus, ja idę teraz nakupić coś żarcia. Moje oczy, o, aż mnie zabolały oczy od patrzenia, jak to się przemieszcza. Siema, mordo. Mam dziś... No, jak nie mam? Nie masz tyle pieniędzy. Jak to nie mam? Mam 90? A nie, to jest 9. Mhm. Dobra, próbuję jeszcze raz po prostu. Może się w tym jednak odcinku może się uda, to byłoby <laughs> miło go pokonać, bo to jest akurat bardzo, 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 bardzo. No, speedrun. Tak, uciekłem. Kurde, ja zapominam o jego tych głupich rzeczach. Nie ma szans teraz ze mną Papyrus. Kurwa.
Się po prostu zaraz... Nie, ja z nim nie będę walczyć, bo po co? No i co? Rzecz. Nałożyłeś mocną rękawicę, no i... Jak ja mam niby takie coś gówno przeskoczyć? Dobra, nieważne. Dobra. Ja cię oszczędzę, debilu. Ja chcę cię oszczędzić. Przestań walczyć, mam 4 HP. Nie! Nie, kurwa. Nie, ja robię cięcie po prostu. Ja zrobię cięcie. To będzie najlepszy sposób. Nie wiem, robię cięcie. Cześć widzowie, wróciłem chyba po 3 godzinach pokonywania tego Papyrus. Dwie. Nie mogę nawet pokonać kogoś tak słabego jak ty. Odynie? Nie wiem, będę Odynie mówił. Będzie mną zawiedzony. Nigdy nie dołączę do Królewskiej Gwardii. No i ilość moich kumpli pozostanie niezmienna. Co powiesz? Naprawdę? Chcesz być moim przyjacielem? No dobrze. Zakładam, że dla ciebie mogę zrobić wyjątek. Wow, mam przyjaciół. Kto by się przypuszczał, aby ich zdobyć. Wystarczy dać im okropne zagadkę i z nimi walczyć. Wiele mnie nauczyłeś, człowieku. Niniejszym pozwalam ci przejść dalej. Poddam ci też drogę, po której dojdziesz na powierzchnię. Idź dalej przed siebie, aż dojdziesz do końca grody. Wtedy, gdy już będziesz w stolicy, przekrocz barierę.
To magiczna powłoka trzymająca nas pod ziemią. Wszystko przez nią może wejść, ale nic nie może wyjść. Chyba że ktoś ma potrzebę duszą. Taką jak ty. Dlatego też król chce zabrać ludzkie dusze. Chce zniszczyć barierę za pomocą ich potęgi. Dzięki czemu moglibyśmy wrócić na powierzchnię. Och, prawie zapomniałem ci powiedzieć. By dojść do wyjścia, musisz przejść przez zamek króla. Króla wszystkich potworów. On jest, cóż, jest wielkim, puszystym słabeuszem. Wszyscy kochają tego gościa. Jestem pewien, że jeżeli po prostu spytasz, wybacz, panie Draymore, czy mogę iść do domu? Osobiście doprowadzi cię do bariery. W każdym razie koniec gadania. Będę czekał w domu na mojego fajnego kumpla. Przyjdź spotkać się ze mną, jak tylko znajdziesz czas. Nie, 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 nie. Ogółem Papyrus jest gównianym bossem w tej grze. 2 godziny się z nim męczyłem. Próbowałem grać na lewą rękę, czyli strzałkami. Nie chciałem prawą, bo tylko tą umiem grać. Wal się, Papyrus. Ja pitole, jest tu gdzieś zapis może gry? Ja chcę zapisać grę jak najszybciej. Boże święty. Nigdy, kurde, więcej z nim nie będę. Zapis! Tak. Kurwa. A ty co tu jest? A co ty chcesz? Co ty tu robisz? Yo, też cię wymknąłem, żeby ją zobaczyć? Super, jest najfajniejsza, co nie? Chcę być jak ona, kiedy dorosnę. Hej, nie mów moim rodzicom, że tu jestem, haha. A ty co to? Obok mnie rośnie kwiat echo. Powtarza ostatnio usłyszane zdania w kółko i w kółko. Obok mnie rośnie kwiat echo, powtarza ostatnio. No co, nie wiedziałeś nigdy gościa z dwoma pracami? No, szczęście dwie roboty umożliwiają <clears throat> dwa razy dłuższe przerwy. Idę do Grillby'ego, chcesz? Zajęty. Ok, miłej zabawy.
Co to? Ej, jestem ciekaw, co tu jest aż. Aha, tu nic nie ma. Dobra, widzu. Jeszcze tak po prostu zapiszę. A Jezu, przez przypadek. Dobra, widzu, ja kończę ten odcinek. Miło, że go oglądałeś. Jeżeli ci się naprawdę bardzo, ale to bardzo ci się podobają moje filmy, zostaw tam tutaj suba, lajka z dzwoneczkiem i będzie mi bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo miło. Więc no, to byłem ja, Kolusiowy. Widzimy się w następnym odcinku z Undertale'a. Do usłyszenia, cześć.